A reszta wie.
Nikotyna
Czy przestaniesz palić, swoje ciało się pochwali! Co pani myśli o takich akcjach jak te, które propagują?
Bardzo potrzebne i wskazane.
A dlaczego się nie udało jeszcze rzucić?
Słaba wola.
Aha, ale może...
Mam same zalety i jedną wadę. I właśnie to jest moją jedną wadą, bo człowiek musi mieć jakąś wadę. Ja mam właśnie palenie.
Ale...
Patrz, nie mamy dołączyć.
Dlaczego nie warto palić?
Niszczymy sobie zdrowie, no i to jest po prostu szkodzimy innym.
A myślisz, że takie akcje są w stanie odwieść kogoś od palenia?
Mi się wydaje, że raczej nie, dlatego że jeżeli sami nie zechcemy, no to nikt nam w tym nie pomoże.
No to czemu służy w takim razie ta akcja, którą tutaj prowadzicie?
Po prostu no może zachęcić, ale no staramy się jak możemy, ale to nie zawsze pomaga. Jeżeli nie chcemy, no to nic z tym nie zrobimy.
A ty palisz?
Nie. To bardzo dobrze.
Pali papierosy?
Nie, nie, nie palę. Czasami popalałem, ale, ale nie palę.
A jak pan ocenia takie akcje, jak tutaj te dzisiejsze młodzieży?
No, wspaniała akcja, myślę, że ponieważ wśród młodzieży niestety jest wielu takich, którzy palą, więc może po pierwsze jakaś refleksja ich dosięgnie dzięki tej akcji, a po drugie będzie im tak zwyczajnie wstyd, że palą i, i będą się z tym chować, a później zrozumieją, że może lepiej jest pogadać z koleżanką na przerwie niż gdzieś tam za szkolną toaletą pociągać tego wstrętnego ćmika. Myślę, że akcja jest bardzo okej. No to muszę powiedzieć, że w ciągu tego roku paru kolejnych urzędników w tym gmachu rzuciło, rzuciło palenie. Nawet jednego dyrektora znam, który to palenie rzucił, więc można powiedzieć, że w tym odniesieniu wasza akcja jest niezmiernie skuteczna. Oczywiście, bo, bo rzeczywiście palenie papierosów wcale nie jest fajne i patrząc, ile tutaj jest fajnych dziewczyn, to myślę, że na tych przerwach to raczej z tymi dziewczynami powinno się gadać, a nie palić papierosy.
Prezydencie, właśnie my chcieliśmy złożyć na ręce władz miasta.
Szanowny Panie Piotrze Krzyst, prezydencie miasta Szczecina. Każdy z nas ceni sobie własne zdrowie. Wiedząc o tym, poczuwamy się do obowiązku dbania o nie i najbliższe otoczenie. Nie zawsze jednak jest to możliwe.
Paleniem papierosów w miejscach ogólnodostępnych palacze przyczyniają się do zatruwania siebie i innych. Ograniczenie palenia tytoniu jest wielkim wyzwaniem w krajach, w których już obowiązuje taki zakaz. W Irlandii, Szwecji.
Za zaangażowanie i współpracę oraz dla dyrektora Wydziału.
Tutaj bliżej. Będzie jeszcze konkurs na najlepszą antyreklamę, tak jak... Przepraszam Was, jest teraz konkurs.